Reduta Ordona. Opowiadanie adiutanta. Adam Mickiewicz. Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. Dwieście harmat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągnął się szeregi prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza, przybiegu, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota Długą czarną kolumną jako lawa błota Nasypana iskrami bagnetów Jak sępy czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona Jak głaz bodzący morze Reduta Ordona Sześć tylko miała charmat, wciąż dymią i świecą i nie tyle prędkich słów Gniewne usta miecą Nie tyle przejdzie uczuć Przez duszę w rozpaczy Ile z tych dział leciało bomb, kul i kartaczy Patrz, tam granat W sam środek kolumny się nurza, Jak fale bryła lawy pół dymem zachmurza Pęka śród dymu granat Szyk pod niebo leci I ogromna łysina śród kolumny świeci Tam kula lecąc Z dala grozi, szumi, wyje Ryczy jak byk przed bitwą, miota się grunt ryje, już dopadła jak boa, śród kolumn się zwija, pali piersią rwie zębem, oddechem zabija. Najstraszniejszej nie widać, lecz słychać po dźwięku, powaleniu się od trupów, poranionych jęku, gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Gdzież jest król? Co na rzezie tłumy te wyprawia. Czy dzieli ich odwagę? Czy pierś sam nadstawia? Nie. On siedzi o pięćset mil na swej stolicy. Król wielki, samowładnik świata połowicy. Zmarszczył brwi i tysiące kibitek wnet leci. Podpisał, tysiąc matek opłakuje dzieci. Skinął, padają knuty od niemna do chiby. Mocarzu, jak Bóg silny, jak szatan złośliwy, Gdy Turków za Bałkanem twoje straże straszą spiże, Gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga, Podnosi na cię rękę i koronę ściąga, Koronę Kazimierzów chrobrych z twojej głowy, Bo się ukradł i skrwawił synu Basilowy. Car dziwi się, ze strachu drżą petersburczane. Car gniewa się, ze strachu mrą jego dworzany, ale sypią się wojsko, których Bóg i wiara jest. Car, car gniewny umrzem rozweselim cara, posłany wódz kaukaski, siłami półświata. Wierny, czynny i sprawny, jak knut w ręku kata. Ura! Ura! Patrz! Blisko reduty, już wrowy walą się za faszynę kładąc swe tułowy. już czernią się na białych palisadach wałów. Jeszcze reduta w środku jasna od wystrzałów. Czerwieni się nad czernią, jak w środek mrowiska wrzucony motyl błyska. Mrowie go naciska, zgasł, tak zgasła reduta. Czyż ostatnie działo strącone złoża w piasku paszczę zagrzebało? Czy zapał krwią ostatnie bombardyjer zalał? Zgasnął ogień, już Moskal rogatki wywalał. Gdzie ręczna broń? Ach, dzisiaj pracowała więcej niż na wszystkich przeglądach za władzy książęcej. Zgadłem, dlaczego milczy, bo nieraz widziałem garstkę naszych walczącą z Moskali nawałem, gdy godzinę wołano dwa słowa, pal nabi, gdy oddechy dym tłumi, trud ramiona słabi. A wciąż grzmi rozkaz wodzów, wre żołnierza czynność. Na koniec bez rozkazu, pełnią swą powinność, na koniec bez rozwagi, bez czucia pamięci, żołnierz jako młyn palny nabija, grzmi, kręci. Broń od oka do nogi, od nogi na oko, aż ręka władownicy długo i głęboko szukała, nie znalazła, i żołnierz pobladnął. Nie znalazł przy ładunku, już bronią niewładną, i uczuł, że go pali strzelba rozogniona. Upuścił ją i upadł, nim dobiją skona. Tak myślił. A wszaniec nieprzyjaciół kupa już lazła jak robactwo na świeżego trupa. Pociemniało mi w oczach. A gdym łzy ocierał, słyszałem, że coś do mnie mówił mój generał. On przez lunetę wspartą na moim ramieniu długo na szturm mieszaniec szaniec poglądał w milczeniu, na koniec rzekł. Stracona. Spod lunety jego wymknęło się łez kilka, rzekł do mnie. Kolego, wzrok młody od szkieł lepszy patrzaj tam na wale znasz Ordona, czy widzisz, gdzie jest? Jenerale, czy go znam? Tam stał zawsze, to dzieł. To działo kierował. Nie widzę, znajdę, dojrzał. Wśród dymu się schował. Lecz wśród najgęstszych kłębów Dymu ileż razy Widziałem rękę jego dającą rozkazy. Widzę go znowu. Widzę rękę błyskawicę. Wywija, grozi wrogom. Trzyma palną świcę. Biorą go, zginął. O nie! Skoczył w dół do lochów. Dobrze, Rzecze generał. Nie oddaj im prochów. Tu blask, dym. Chwila cicho i huk jak stu gromów. Zaćmiło się powietrze, od ziemi wyłomów. Harmaty podskoczyły jak wystrzelone. Toczyły się na kołach lądy zapalone. Nie trafiły do swoich panew. I dym wionął prosto ku nam. I w gęstej chmurze nas ochłonął. I nie było nic widać prócz granatów blasku. I powoli dym żedniał. Opadał deszcz piasku. Spojrzałem na redutę wały, palisady działa i naszych garstka i wrogów gromady wszystko jako sen znikło tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży rozjemcza mogiła tam i ci co bronili i ci co się wdarli pierwszy raz pokój szczery i wieczny zawarli choćby cesarz Moskalom kazał wstać już dusza moskiewska tam raz pierwszy cesarza nie słysza tam zagrzebane tylu set ciała i miona. Dusze gdzie? Nie wiem. Lecz wiem, gdzie dusza Ordona. On będzie patron szańców. Bo dzieło zniszczenia w dobrej sprawie święte, jak dzieło tworzenia. Bóg wyrzekł słowo, stań się. Bóg i zgiń wyrzecze. Kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze. Kiedy ziemię, despotyzm i duma szalona obleją. Jak Moskale redutę ordona, każąc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak on, swą redutę.